O jakiej porze roku najlepiej zawiesić budkę lęgową? Czy zrobić to wiosną, czy jesienią? A może latem albo zimą? Która z tych pór roku jest najlepsza? Ja jestem DANPRO, czyli Daniel Prokopiuk i dzisiaj postaram się Wam to chociaż trochę wyjaśnić. Zapraszam do obejrzenia odcinka. No więc tak, e, większość opinii, które czytałem, widziałem w internecie, mówią, że budki lęgowe najlepiej jest zawiesić wiosną. E, taką opinię najczęściej słyszałem, z taką opinią najczęściej się spotykam. Mm, słyszałem też jak gdyby, może inaczej, e, większość opinii, które, z którymi spotkałem się w internecie, mówią, żeby powiesić taką budkę lęgową wiosną. I e, zgodzę się z tym, jeżeli ta budka zostanie powieszona powiedzmy w okresie, e, tak najlepiej w miesiącu lutym, bo ta wiosna u nas, a to jeszcze pewnie będzie zima, e, ten luty, tak? Bo ta wiosna u nas e, ciągnie się dosyć długo. Jeżeli ktoś zacznie te budki wieszać e, w kwietniu powiedzmy, to prawdopodobnie jest duże po prostu prawdopodobieństwo, że te budki nie zostaną zamieszkałe. Dlaczego tak jest? Bo niektóre gatunki ptaków już przystąpią do lęgu. Inne z kolei dopiero będą powracać z zimowisk. Takie na przykład ptaki jak jerzyki. Jeżeli chodzi o budkę dla jerzyka, to ok, ta budka może sobie znaleźć miejsce dopiero, e, zostać powieszona dopiero w maju, tak, bo wtedy pewnie przylecą jerzyki. Natomiast jeżeli chodzi o inne budki lęgowe, to e, myślę, że każda pora roku jest dobra na ich zawieszanie. Tak, jesień, bo to już jest po sezonie lęgowym, więc budka będzie sobie wisiała bardzo, bardzo długo i będzie większy czas na znalezienie lokatora w tej budce, jeżeli powiesimy ją po prostu jesienią po lęgach. Eee, jesień, czyli powiedzmy już wrzesień i październik. Ptaki również będą się do niej przyzwyczajać, będą w niej nocować, będą w niej się chować w nocy po prostu. Ptaki nie, nie nocują sobie zimą na gałęzi, bo pewnie by zamarzły, więc szukają sobie jakiegoś schronienia.
I taka budka ma bardzo, bardzo duże szanse na e, zasiedlenie, ale ktoś, kto ją powiesi, to może być niecierpliwy taki i wydawać się mu, że w budce nic się nie będzie działo, bo dopiero jak ją powiesi jesienią, to dopiero na drugi rok wiosną coś może tam w niej zamieszkać. E, więc e, wygląda na to po prostu, że ta jesień jest najlepszym czasem na zawieszenie budki. Zimą tak samo ptaki jeszcze mają czas, jeżeli powiesimy ją sobie w styczniu, w lutym, ee, w grudniu, to zimą tak samo jeszcze ptaki mają po prostu bardzo dużo czasu na przyzwyczajenie się do tej budki, na <clears throat> nocleg w tej, w tej budce i też jest bardzo, bardzo duża szansa, że taka budka zostanie zasiedlona po prostu od pierwszego sezonu lęgowego. A z tą wiosną to jest tak, że jeżeli powiesimy ją troszeczkę za późno, to też nie będziemy mieć lęgu od razu w tym sezonie, który sobie wybraliśmy, tak, na powieszenie budki i e, możemy być rozczarowani, bo powiesiliśmy budkę, może z tą budką jest coś nie tak, może jest nie mm, takich parametrów, jak powinna być, z jakiego powodu nic w niej nie mieszka, bo właśnie może powiesiliśmy ją już troszeczkę za późno. E, I znowu tak wracamy do jesieni. Do tej jesieni, kiedy to lęgi są zakończone. Kolejny sezon dopiero przed nami w kolejnym roku. Ale wieszając tą właśnie budkę jesienią, to mamy bardzo, moim zdaniem, największe prawdopodobieństwo mamy tego, że budka zostanie zasiedlona w przyszłym sezonie. Właśnie przez to, że bardzo długo sobie będzie wisiała, ptaki się do niej przyzwyczają, jeżeli można tak powiedzieć, bo, bo różne opinie słyszałem. Niektórzy mówią, że ptaki są za głupie, do niczego się nie przyzwyczajają i tak dalej. No myślę, że nie. Że coś, co pojawiło się w ich otoczeniu nagle i znienacka, muszą się do tego przyzwyczaić. Jest jeszcze jedna ważna rzecz, że, e, i to zaraz Wam spróbuję pokazać, jak wygląda budka, która wisi e, już sobie dość długi czas. E, więc tutaj Wam pokażę budkę, którą wieszałem jakoś latem, czyli budka horyzontalna typu A, którą wieszałem sobie latem. Tutaj już dzięcioł trochę porzeźbił, postukał, chociaż takie delikatne dziubanie to moim zdaniem nie dzięcioł, a nawet sikorka próbowała coś tutaj kombinować. Eee, I ta budka jest powieszona, zobaczcie, ona jest jasna, widoczna, z daleka ją widzimy. My ją widzimy, widzi ją drapieżnik, eee, po prostu coś się wyróżnia, tak? I Jeżeli budka wisi już dłuższy czas, czyli idziemy do budki, która wisi już, o ile dobrze pamiętam, czwarty, czwarty sezon już wisi ta budka, albo nawet i piąty, bo już nie stosuję takich rozwiązań, ta budka jest mocno pokiereszowana tutaj już przez dzięcioła, nie stosuję już takich rozwiązań w tych budkach, są zbijane na inne zszywki i tutaj jest haczyk do otwierania, więc ta budka ma już pięć lat, piąty sezon wisi i zobaczcie, ona poczerniała, przybrała właśnie taką barwę pnia, więc patrząc z daleka po prostu trudniej ją wypatrzyć. I to jest właśnie ten atut wieszania budek lęgowych jesienią. One po prostu zdążą sobie do sezonu lęgowego lekko się zamaskować, jeżeli są niemalowane, jeżeli są w naturalnym kolorze drewna, one po prostu sobie zdążą już poczernić, troszeczkę e, przybrać taki właśnie odcień brunatny, odcień pnia drzewa i stać się mniej widoczne dla drapieżników, więc ta jesień jest właśnie e, bardzo moim zdaniem dobrym i wskazanym takim wskazaną rzeczą byłoby wieszanie tych budek właśnie jesienią. E, a budka powieszona powiedzmy w lutym, w marcu będzie jeszcze bardzo, bardzo rzucać się w oczy, będzie jasna, e, jeżeli nie będziemy jej malować na, na kolory powiedzmy brązowe. Ja maluję budki na brązowo, czasami na brązowo i zielono, dorzucam im zielony dach. Wtedy po prostu takie malowanie ma dwie funkcje, czyli zabezpiecza przed warunkami atmosferycznymi, zwłaszcza dach, czyli budka dłużej wytrzymuje i e, maskuje taką budkę, czyli jest ona mniej widoczna dla innych, dla drapieżników. Tutaj widać budkę typu P, która jest opalana. To opalanie ma podobną właśnie funkcję, e, czyli maskuje budkę, to po pierwsze, a po drugie mm, opalanie wytapia, e, moje budki są wykonane z drewna sosnowego, wytapia po prostu smołę. Ta smoła wycieka z drewna w niewielkiej ilości i zasklepia się na zewnątrz, poprawiając jej wodoodporność tejże budki. Więc chociaż tak chaotycznie, ale mam nadzieję, że Wam przybliżyłem te e, zasady bądź dobre praktyki odnośnie wieszania budek lęgowych, czyli kiedy, o jakiej porze roku się ją powinno powiesić. E, więc podsumowując, można ją powiesić o każdej porze roku i będzie ok.
Mm, tylko nie trzeba się po prostu niecierpliwić, jeżeli budka nie będzie zasiedlona w pierwszym sezonie. Natomiast moim zdaniem, i powtarzam, jest to tylko i wyłącznie moje zdanie na ten temat, wieszanie budek lęgowych jesienią jest moim zdaniem najlepszą opcją i najlepszym wyborem. Daje największe szanse zasiedlenia w pierwszym sezonie, czyli już na wiosnę. W pierwszym sezonie lęgowym daje największe szanse na to, że budka zostanie zasiedlona. No i to wszystko na dzisiaj. Zapraszam Wam, Was oczywiście na stronę sklepu danpro kropka sklep kropka p l. Link do tego sklepu znajdziecie w opisie pod filmem, a na stronie znajdziecie sprawdzone budki lęgowe i karmniki dla ptaków. Również te do samodzielnego montażu, gdyby ktoś chciał sam pomajstrować i skręcić taką budkę samodzielnie, bądź z dziećmi czy wnukami. Żegnam się z Wami i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć, DANPRO, czyli Daniel Prokopiuk.